W tym materiale dowiecie się wszystkiego, co musicie wiedzieć o następczyni Ironmana, która według twórców ma nią nie być i tak mówię tutaj o Ironheart. I już dwudziestego czwartego czerwca wychodzą pierwsze trzy odcinki z serialu o takiej samej nazwie na Disney plus. Riri Williams dotąd wystąpiła w jednym filmie pod tytułem Czarna Pantera Wakanda w moim sercu i sam serial ma rozgrywać się po wydarzeniach przedstawionych w Czarnej Panterze dwa. Sam film zaczyna się śmiercią T'Challi, czyli Czarnej Pantery, która umiera na nieznaną chorobę i jego siostra Shuri się o to obwinia, że to jej wina i tak dalej. To nie jest jedyny problem Wakandy, ponieważ inne kraje chcą mieć wibranium, które występuje podobno tylko w Wakandzie. Powiedziałam podobno, bo okazuje się, że wibranium da się zdobyć, ale na terytorium podwodnego mocarstwa Talokanu, który ma swojego wodza i boga jednocześnie Namora. Namor ma prosty cel – odszukać i zniszczyć osobę, która wynalazła urządzenie do szukania wibranium. I tak, tą osobą jest Riri. Shuri próbuje pomóc dziewczynie, jednak zostają one porwane przez ludzi Namora. Dziewczyny uciekają, Bóg się wkurza i napada tsunami na Wakandę. Ginie królowa Ramonda, czyli matka Shuri. I tak, to jest kolejna postać w Marvelu, która straciła wszystkich. Przy czym Ramonda ratuje Riri, która by się utopiła, gdyby nie ona. Czas na przygotowanie walki z Talokanem. Shuri staje się nową panterą, a Riri buduje swój nowy, drugi strój. Zapomniałam wspomnieć, że swój pierwszy zniszczyła przy tym, jak ją porwali. Na koniec filmu Shuri nie zabija Namora, ale ten przysięga, że się zemści. Riri wraca do Stanów, ale bez stroju, ale spokojnie, w serialu zrobi sobie nowy. I mam nadzieję, że serial Ironheart wniesie coś nowego do biografii Riri i szczerze mówienie o tym, że sama bohaterka yy, nie pójdzie w dziedzictwo Ironmana, a później pokazuje się wsparcie Roberta Downey juniora na wywiadach promujących tą produkcję, no dla mnie jest to trochę słabe, ale do serialu samego się jeszcze, słuchajcie, nie zniechęcam. Napiszcie, czy wy będziecie oglądać ten serial. Ja... To zależy. Znaczy na pewno będę coś nagram o tym serialu, bo mówię, obejrzę i tak dalej. Pierwsze trzy odcinki już mówię, dwudziestego czwartego czerwca, a później tam chyba tydzień później następne trzy, bo ten serial, miniserial tak naprawdę będzie miał sześć odcinków. I jeśli będzie słabe, średnie i tak dalej, to pewnie zrobię wam streszczenie. Myślę, nie. Myślę, że nawet jak nie będzie słabe czy coś, to zrobię wam streszczenie, bo kurczę, przez to jak została ona napisana w, w Wakandzie, tak w Czarnej Panterze dwa, no ta, ta postać była takim przedmiotem jak America Chavez w Doktorze Dwójce, więc mam nadzieję, że mnie nie, rozum-, nie rozumiecie źle i wiecie, o co mi chodzi, nie? Że te postacie oprócz tego, że były takim popychadłem fabuły, niczego inne, innego nie wniosły do tych filmów, ani America Chavez, ani Riri Williams. Ale mam nadzieję, że w serialu Riri nie będzie popychadłem i, i będzie to taki w miarę git serial jak na przykład e, Jezu, e, Miss Marvel. To myślę, że takie klimaty, jakby było takie dobrze jak w Miss Marvel, to, to, to będzie dobrze. Jak będzie tak tragicznie jak w Secret Invasion, to, to, to będzie źle. <laughs> I tyle. Możecie zostawić łapkę w górę i subskrypcję. Wpadajcie na Discorda, wszystkie linki w opisie. Ja się z wami żegnam. Do zobaczenia. Siemanko, cześć.